Hej, cześć besties, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj witam was w filmie, w którym przedstawię wam najlepsze, najciekawsze, najbardziej interesujące i najokrutniejsze śmierci do The Sims cztery i te jedne z najnowszych przy okazji, więc mam wrażenie, że o większości możecie nie mieć pojęcia. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie, czy widzieliście o tych śmierciach, czy te śmierci wam się podobają i czy być może którąś z nich jakoś wykorzystacie, napiszcie. No cóż, nie przedłużam już dłużej, zostawcie tylko łapkę w górę, ponieważ bilecik musi być zostawiony, żeby móc oglądać dalej ten film i zapraszam was do oglądania. Mam nadzieję, że ten film wam się spodoba. Lecimy!
I do takiego filmu nie mogłem sobie wyobrazić nikogo lepszego, tylko Boba Pancakesa, bo on zawsze u mnie po prostu przedstawiał śmierci i teraz jest on w wersji nastoletniej, jak widzicie, zobaczcie, proszę bardzo, jaki piękny przystojniak, ma piękne uszki panterkowe, no i wąs i w ogóle jest piękną alternatywką, jak widzicie, a ja przedstawiam wam pierwszą śmierć, która jest najnowszą śmiercią w The Sims cztery. I jest to śmierć, która pojawia się wtedy, kiedy opowiemy miejską legendę naszym simom. I teraz musimy zrobić do tego, słuchajcie, specjalny nastrój. Cyk. Słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, ale za czasów młodości bardzo popularna była historia o Krwawej Mary. I to w tym przypadku teraz Simowie, proszę was bardzo, również mogą opowiadać o tej historii. Polegało na tym, że trzy razy mówiło się jej imię do lustra, wywoływało się, nawoływało się ją. I jak widzicie, jest to ogólnie złośliwa interakcja. Jak mamy ósmy poziom, to możemy naszych simów w ten sposób straszyć. Natomiast jeśli przesadzimy, może się wydarzyć coś bardzo złego. Może uda się nam to zrobić w przypadku naszego nowego sima z nowego dodatku. Przywołujemy, no i niestety nie udało się. O, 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 o. Ko- kochani, chyba Bob się bardzo mocno przestraszył nam. Czy ta legenda jest prawdziwa? Początkowo to miał być psikus mający na celu przestraszenie innych simów, lecz Bob wyczuł w tym spotkaniu trochę prawdy. Czy miejskie legendy bywają prawdziwe? No w tym przypadku musimy się dowiedzieć, czy to jest prawda, czy nie. Przywołujemy coś. <gasps> O, o. <gasps> O, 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 widzicie? Pojawiła się. Bob się... <gasps> O mój Boże. Nie, Bob. Nie. Nie. O mój Boże. Bob umiera po zderzeniu się z miejską legendą. Co takiego zobaczył, że tak nim wstrząsnęło? Już od dawna wiemy, że małżeństwo Elizy i Boba Pancakesa to po prostu jedna wielka klapa i typiara go nienawidzi i wykorzystuje i w ogóle jest biedny bardzo i jakby ona na niego nie zasługuje, bo to ja zasługuję na Boba, znaczy nic nie powiedziałem, nieważne. W każdym razie zaplanowałem tutaj niesamowitą dla Elizy śmierć. Słuchajcie, sok z żuka. Ja wiem, że to brzmi obrzydliwie, ale zobaczcie sami, będzie warto.
Zatem Bob jest mu bardzo smutno, bo jego żona go nienawidzi, więc musimy się po prostu jej pozbyć. Także zbierzmy sobie nuggetsiki z żuka. I zatem jak już zbierzemy najlepiej trzy nuggetsy z żuka, to musimy zdobyć dziesiąty poziom umiejętności miksologii i przygotować tak zwany sok z żuka. Bardzo dobry napój, polecam każdemu, a w szczególności Elizie Pancakes. I robimy trzy takie soczki. Eliza wstaje standardowo wkurzona po prostu, jest mega zła, ale pomyśl sobie, o Boże, mój kochany mąż Bob zrobił mi takie dobre driny. No muszę po prostu wypróbować. Także Elisko, pozwól, że się napijesz. Proszę bardzo, drinek numer jeden jest pity. Mam nadzieję, o patrzcie, jaki smakuje. Ciekawe co za tajny składnik. To tylko nuggetsy z żuka. Proszę cię bardzo, kochana. Czas na drina numer dwa właśnie jest przez Elizę pity. Jest przesmaczny, jak widzicie. O, nawet sprzątać chce. Nie, no bez przesady. Proszę cię, kochana, wypij trzeci i uwaga za trzy, dwa, a może i... <gasps> O, o, biedaczysko ty. I nagle Eliza staje się tylko i wyłącznie wspomnieniem, kochani. <laughs> Haha. No oprócz tego, że została duchem i może straszyć nadal Boba i, em, i tak trzeba się jakoś pozbyć, ale no lepsza nie żywa Eliza niż żywa. Kto się zgadza, łapkę w górę. W innym wymiarze to Bob był na tyle odważny, żeby opuścić Elizę i Eliza musi teraz po prostu patrzeć przez teleskop i szukać kosmitów, bo dosłownie nikt inny na świecie jej nie chce. Ale jak tak nasza Simka za długo obserwuje sobie niebo i za długo sobie przegląda właśnie w poszukiwaniu męża tutaj po prostu galaktyki i tak dalej, to może się coś wydarzyć. I słuchajcie, w pewnym momencie nasz Sim lub Simka może zauważyć, że leci w ich stronę meteoryt i że może faktycznie lepiej było, gdyby się schowała. Ale Eliza tego nie zrobi i będzie patrzeć w gwiazdy, bo ona nie boi się takich rzeczy. Wytrwała z Bobem, to jest kobieta sukcesu, no przynajmniej tak o sobie myśli, tak? Więc dlaczego miałaby w ogóle się bać jakiegoś meteorytu? Po prostu tutaj nowy mąż leci z nieba, a nie. Nie, nie rozumiem totalnie, jakby dlaczego mielibyśmy... O! O, i patrzcie, co tu się dzieje. O nie! Uwaga, uwaga! Bum! Ale się teleportowała. No i to jest bardzo przykre. Nie powiecie, że nie. Nie powiem, że się nie należało, bo się należało. I co ciekawe, zobaczcie, po właśnie uderzeniu w Sima meteorytem, Sim będzie miał taki mały meteoryt tutaj w klatce piersiowej. Słodkie. W świecie idealnym Bob jest farmerem i kocha swoje życie i Elizę nawet kocha, bo ona też została nagle, słuchajcie, farmerką.
Natomiast na farmie czeka nas naprawdę wiele rzeczy, które mogą nas zabić, które chcą nas zabić i to na przykład są tak te małe króliczki, to właśnie one. Niby są słodkie, ale postarajcie się chwilę, przestraszcie królika, oskarżcie go kilka razy o bycie szkodnikiem i zobaczycie, że te małe króliczki, które są niby takie słodziutkie i piękne, nagle okażą się, że są strasznie, ale to po prostu strasznie nieprzyjemnymi zwierzętami. Trzeba na nie bardzo mocno uważać. Patrzcie na to, królik chce się z nami bić. Już widzieliście, jaki był słodziutki, malutki, piękniutki. Ale nie bójmy się, no przecież królik nam nic nie może zrobić, prawda? I znowu chce się z nami bić. Nawet myśli o tym, żeby nas zjeść jak taki wielki miś. O, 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 trzeba uważać, bo się może nas... Oh no! O. Króliki są potężne, jak widzicie. Oj, o, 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 o. Ale Bob naprawdę bardzo nie lubi tego królika. I uwaga, mały królik jest w nerwach bardzo dużych. O Jezu. O. Czy teraz Bob wyjdzie z tego... O mój Boże. I o. <laughs> Patrzcie. <laughs> O nie, ten królik jak sobie spierdzielił, I can't. To nie ja, to nie ja. O nie, Bob Pancakes rozgniewał bezlitosnego królika zabójcę i teraz czeka go śmierć. Los bywa okrutny. No shit, Sherlock. Powiem wam szczerze, że nastoletni Bob to jest iconic. W każdym razie, czasy liceum to są czasy robienia głupich rzeczy, prankowania i tak dalej. I Bob dzisiaj chce się tego nauczyć, a nikt lepiej mu nie pomoże niż największy polski prankster, czyli Marcin Dubiel. Witamy, brawo dla niego, słuchajcie. I on dzisiaj pokaże naszemu Bobowi, jak prankuje się używając szafek kolegów i koleżanek. Możemy, słuchajcie, podkładać właśnie śmierdzące e, fiolki, takie bączące, można powiedzieć, śmierdzące, no w ogóle dramat, takie granaty. No i jakby uznałem, że no kto jak nie Marcin Dubiel, no kto, nie, kto zrobi to lepiej? Na pewno, na pewno nikt inny. Więc uznałem, że on się musi za to zabrać i dosłownie podkładać wszędzie fiolki śmierdzące i robić sobie jaja ze swoich znajomych. Na pewno to będzie ostatnia rzecz, którą zrobi, na pewno nie będzie to jakby, wiecie, pójście na, na lekcję. Ty się, Bob, mu przyglądaj tutaj, bo to jest mastermind po prostu i no i musi po prostu, no musicie. O, Bob go pieprzył, oh no! Bob, jesteście best friends. Bob po prostu na straży, słuchajcie, tego, żeby była sprawiedliwość. Czy uda się? Kolejna scho- coś, coś mu nie wychodzi tutaj, zobaczcie. O, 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 pani dyrektorko, pani dyrektorko, proszę nas zostawić w spokoju, ja tu chcę. Nie, łat... <laughs> nie łatwo ci zaufać, to podejrzane, nie wiem, czy ktoś ufa Marcinowi Dubielowi. Tak bardziej do śmiechu, Dubiel, możesz mnie <laughs> szlifować. Dziś możesz szlifować swój dowcip całe popołudnie, bo dostajesz po lekcjach w szkole. <laughs> Well, dubi dubi. No patrzcie, nie da nam spokoju. No ale dobrze, może w tym wypadku teraz się uda Dubielowi to zrobić. O, o. O, Nie jest tak źle, spróbujemy to jeszcze raz zrobić. No i coś mu tutaj nie wychodzi, coś, coś nie gra, czyżby? Próbujemy po raz kolejny, no Dubiel dzisiaj po prostu największy prank na szkole, tak by się jego odcinek po prostu nazywał. Największy prank w moim liceum, totalnie tak by to wyglądało. No i zobaczymy, jak mu pójdzie, czy, czy ten prank <gasps> zakończy się czymś nieszczęśliwym. To właśnie pokazuje, kochani, że nie powinniście prankować ludzi. Nie dubielujcie. Marcin ma świadomość, jakie ryzyko niesie ze sobą bycie psotnikiem. Nigdy jednak nie rozważał porzucenia tej drogi. Otoczony smrodem Marcin godzi się ze śmiercią od śmierdzącej fiolki. No biedny, no biedny, no cóż mam powiedzieć. It just, it was just a prank, bro, it just a prank, bro. No, ten, tego. Kolejna i jedna z moich ulubionych śmierci to pożarcie przez muchy. Kiedy wasze mieszkanie jest w okropnym stanie, a Bob postanowił, że jego ewidentnie będzie, bo jak widzicie, jest tutaj straszny śmietnik i no w ogóle typ się nie myje i najlepiej jeszcze, żeby się posikał. Więc jak wasz sim, słuchajcie, się posika i spróbujecie, żeby wasz sim nawiązał kontakt z tymi tutaj muchami, to może wydarzyć się straszna bardzo sprawa. I uwaga, czy coś tu się wydarzy? No muchy ewidentnie, o, o, latają tutaj i zobaczcie, jaka ta animacja jest w ogóle przerażająca, jest ohydne, Jezu. Ja pierdzielę, oh my god, typie biedny, no po prostu muchy go zjadły totalnie, nie? Także to jest no, ohydne. Koniec gry jeszcze mi się pokazał, no także, także tego, straszna śmierć, nie lubię jej w ogóle, okropna.
I na sam koniec zostawiłem dla was mój ulubiony totalnie sposób na zabicie innego sima, albo po prostu na śmierć. I jest to poprzez danie kwiatów, ponieważ nie wiem, czy wiecie, no bo kwiaty są miłe, no kojarzą się z prezentami, z miłymi okazjami, no z reguły kwiaty daje się na miłe okazje, tak? No na pogrzeb też. Ale tutaj skupmy się na tych miłych okazjach i słuchajcie, jak nasz sim ma wysoką umiejętność tworzenia kompozycji z kwiatów, to obojętnie jaką kompozycję stworzę, nie wiem, weźmy może sobie chryzantemy, no bo wiecie, była taka piosenka o chryzantemach, co nie? No i jak mamy sobie te chryzantemy, jak Bob sobie zrobi właśnie ten bukiet kwiatowy, a raczej musi zrobić kilka, najlepiej tak w tym przypadku, słuchajcie, z trzy. Jak klikniemy sobie tutaj nadaj zapach rzadkiego kwiatu i zdobędziemy, słuchajcie, kwiat śmierci jakości doskonałej, który możecie zdobyć poprzez na przykład debuga, możecie go pobrać z galerii, ale również poprzez szczepienie innych roślin, co na Simspedii jest bardzo dobrze wytłumaczone. Jak dodacie go, to te kwiaty nagle mają taki dziwny, taką dziwną mega poświatę. Ja nie wiem w ogóle, o co chodzi, no ale zostawmy sobie tutaj. I ja dodam każdemu z moich bukietów, które zrobiłem, właśnie taki zapach kwiatu rzadkiego, doskonałej jakości. Tutaj mam jeszcze jeden. Również ten został Zapach nadany tutaj i możemy sobie teraz podejść do naszej Elizy i po prostu dać jej ten kwiat w prezencie. Proszę bardzo, możemy wręczyć kompozycję kwiatową w prezencie i zaczniemy sobie od oddechu zimy. Eliza się nic nie spodziewa, to jest piękny prezent od Boba, zobaczycie zaraz. Piękne kwiatki, ale Eliza dziwnie się wkurza. Dlaczego? Bo się przekręciła i zmieniła grupę wiekową i jest dorosła. I tak właśnie, słuchajcie, działa na simów przyjęcie kwiatów, które są właśnie posypane kwiatem śmierci. Więc możemy tak zrobić jeszcze raz. Proszę bardzo, dajmy jej to po raz kolejny i Eliza przekręci się po raz kolejny i jest już staruszką. Jak widzicie, coraz bardziej nas nie lubi, bo spodziewa się, że coś się dzieje tutaj dziwnego, jakaś dziwna magia. I teraz po raz kolejny damy jej właśnie taki prezent. Zobaczcie, proszę bardzo. I to jest moment, kiedy nasza Eliza kończy swój żywot, ponieważ jest stara i już, no niestety dalej, no nie może się przekręcić w żadną inną stronę, także tak można również zakończyć żywot naszego Sima. I to jest ostatnia śmierć, którą wam pokazałem. Według mnie są to najlepsze śmierci i naprawdę lubię te śmierci, słuchajcie. Także dajcie znać, kochani, co wy sądzicie na temat tych śmierci, czy podobały wam się one. Być może o którejś nie wiedzieliście. Jeżeli tak, to napiszcie to w komentarzu. Ja oczywiście zachęcam was do subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie, bo <laughs> ten się spierdział normalnie podczas śmierci swojej żony, którą zabił sam, jeszcze teraz płacze. Nie wiem, czy on jest zadowolony, czy nie. Nie mam pojęcia, słuchajcie, ale ważne, że się udało. I cóż, ja dziękuję wam wszystkim, moi kochani, za oglądanie tego filmu. Widzimy się w kolejnym odcinku. Jeżeli ten film wam się spodobał, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, która ze śmierci jest waszą ulubioną. A ja na ten moment dziękuję wam wszystkim bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia następnego i cześć!